Hej, cześć wszystkim, witamy w specjalnym odcinku na kanale obiektywizm kropka p l. Nie jest to odcinek ani z serii Klasa Atlasa, ani z serii Komentarz Atlasa, chociaż dotyczy obydwu tych serii. Dlaczego? Zaraz powiemy. Chcieliśmy ruszyć z naszym kanałem z kopyta, chcieliśmy rozkręcić naszą działalność i robić coś więcej, lepiej, częściej i w szerszych ramach. I właśnie dlatego dzisiaj obwieszczamy, że startujemy z naszym profilem Podcasty Atlasa na serwisie Patronite.
Uuu.
Więc co, jak i dlaczego?
Dlaczego podcasty Atlasa?
Dlaczego Podcasty Atlasa? Podcasty Atlasa jest zbiorczą nazwą na wszystkie nasze serie wideopodcastów na portalu YouTube oraz podcastów audio na portalach takich jak Spotify, czyli będzie się do tego liczyć zarówno Klasa Atlasa, jak i Komentarz Atlasa, jak i reaktywowany niedługo Weekend Atlasa, jak i być może parę innych, o czym jeszcze będziemy mówić. Więc stąd zbiorcza nazwa Podcasty Atlasa, aby każdy wiedział, co ma wspierać. Dlaczego, yy, dlaczego Patronite, o co chodzi, jak to ma działać
No właśnie, generalnie uznaliśmy, że Patronite jest najłatwiejszą platformą zarówno dla nas, ale też dla użytkowników. Jest to bardzo prosta forma, platforma, która pomaga wspierać twórców przy równoczesnym możliwościach jakby utrzymywania z nimi kontaktu. Więc uznaliśmy, że alternatywne opcje po prostu tak naprawdę by zabierały nam więcej czasu, a tu chodzi o to, żebyśmy ten czas mogli właśnie poświęcać na nakręcanie nowych odcinków, tworzeniu nowego kontentu, e, uczeniu się robienia grafiki, animacji i tak dalej, czyli tych wszystkich rzeczy, które no, po prostu są dzisiaj podstawą do e, robienia podcastów czy wideokastów. No i Patronite jest e, bardzo prosty, polega na tym, że wchodzicie na stronę patronite kropka p l, rejestrujecie się i po prostu wybieracie twórców, których chcecie wesprzeć. Każdy twórca, w tym też my, ma pewne progi. Progi to jest po prostu kwota, jaką chcecie miesięcznie danego, kwota, za którą chcecie miesięcznie danego twórcę wspierać. No i z każdym progiem zazwyczaj wiąże się jakaś nagroda, więc teraz chcielibyśmy właśnie przejść już do tego, jakie są u nas progi i z czym się wiążą.
i, i co każdy z nich oznacza. Tak.
Tak.
Ja tylko powiem w ogóle, dlaczego ruszamy z samą inicjatywą, z samym Patronite'em.
To, co robimy, jest naszą dodatkową działalnością, ale no, wierzcie lub nie, zabiera to jednak trochę czasu, trochę przygotowań, wysiłku, wymaga od nas pewnego researchu, zbierania materiałów, no i oczywiście czasu i energii poświęconych na samo nagrywanie i montowanie, a następnie wrzucanie podcastów i wideopodcastów. Wobec tego każde wsparcie od Was, wszystko, co czy moglibyście nas wesprzeć na Patronite, no będzie dla nas naprawdę wielką, wielką pomocą i będziemy szczerze wdzięczni, a oprócz tego, że będziemy wdzięczni, to no, postaramy się wymienić wartością za wartość i za każdy próg, który zdecydujecie się wybrać na Patronite, by nas wspierać, chcemy Wam coś konkretnego zaoferować. Więc porozmawiajmy teraz, co oznacza zostać patronem podcastów Atlasa na Patronite i jakie mamy progi.
Mhm. No to pierwszy próg to jest taki minimalny, jeżeli po prostu uważacie, że jakąś tam wartość stanowimy, to jest pięć złotych, to jest taki minimalny próg, wtedy macie naszą dozgonną wdzięczność, internetową pionę, my też wamy, mamy was w kontaktach, więc też ten kontakt będzie ułatwiony, więc no tutaj ta nagroda jest czysto symboliczna i to nazywamy sympatykiem Atlasa.
Tak, piona za bycie sympatykiem Atlasa.
To jest pierwszy próg.
Drugim progiem jest próg dziesięć złotych. Jest to próg fan Atlasa i jeśli ktoś z Was zdecyduje się wejść w ów drugi próg dziesięciozłotowy, będzie mógł wziąć udział w regularnym, zbiorowym odcinku, zbiorowym live'ie Ask Me Anything, robionym albo właśnie na żywo, albo po zebraniu odpowiedniej liczby pytań, uwag, wątpliwości od Was. I każda taka osoba będzie mogła o coś zapytać Ziemowita, mnie, czegoś, co dotyczy filozofii obiektywizmu, Ayn Rand i jej idei, być może skomentowanie jakiegoś bieżącego wydarzenia politycznego, społecznego, kulturowego i tak dalej. I wszystko to będzie później umieszczone w odcinku A M A, czyli właśnie Ask Me Anything, zapytajcie nas o cokolwiek. To jest drugi próg fan Atlasa, dziesięć złotych.
Z kolei zwolennik Atlasa to jest próg za dwadzieścia złotych. Zwolennik Atlasa od, od, będzie otrzymywał co miesiąc specjalne odcinki klasy Atlasa. Znaczy będą to odcinki, które nie wystąpią, których nie wrzucimy w ramach regularnych sezonów klasy Atlasa.
Tak.
One będą przynajmniej przez jakiś raczej długi czas dostępne tylko dla patronów.
Tak, to są odcinki dedykowane dla osób wspierających nas od trzeciego progu wzwyż na portalu Patronite.
To ja jeszcze tylko dodam, że oczywiście każdy próg e, też zawiera w sobie wszystkie poprzednie, tak? Czyli próg za dwadzieścia złotych też ma te dwa poprzednie, no i tak będzie z każdym jakby progiem wyżej.
Tak. Następny próg, próg pięćdziesiąt złotych, czyli tak zwany wspierający Atlasa. Czego dotyczy? Jeśli zdecydujesz się wziąć udział jako nasz patron na tym poziomie, to możesz samodzielnie zaproponować temat odcinka klasy Atlasa albo komentarza Atlasa i nagramy cały pełen odcinek na temat, który ty nam zasugerujesz, który ty nam polecisz i po prostu będziesz mógł otrzymać, można powiedzieć, swój własny, prywatny, indywidualny odcinek na ten temat, na który chcesz, przygotowany przez nas, nagrany dla ciebie, wspierający Atlasa pięćdziesiąt złotych będzie, będą mieli taką możliwość.
Oczywiście z informacją, że ten odcinek był jakby z twojej inicjatywy. Teraz kolejny próg miłujący Atlasa to już jest, no ja bym powiedział, ogromna kwota. Za tę kwotę każda osoba wspierająca w tym progu będzie mogła wziąć udział w nagrywaniu albo komentarza, albo klasy Atlasa. Więc jeżeli ktoś, kto będzie nas wspierał na tym progu, ten miłujący Atlasa, jak to nazwaliśmy, będzie mógł po prostu co miesiąc, jeżeli będzie chciał, bo też nie musi, nie każdy chce jakby występować przed kamerą i być w internecie, ale jeżeli będziesz chciał lub chciała, to wtedy dajesz nam znać, że chciałabyś wystąpić albo chciałbyś w jakimś odcinku klasy Atlasa albo komentarza Atlasa i wtedy uzgadniamy temat, uzgadniamy datę i nagrywamy formę i nagrywamy.
Formę i nagrywamy. Tak, myślę, że jeśli ktoś chciałby spróbować swoich sił w YouTube'owych wystąpieniach, spróbować swoich sił, wziąć udział w podcaście, sprawdzić, jak będzie się w tym czuł, no to jest to idealna okazja, bo nie jest to w żaden sposób dla, dla, dla was, miłujących Atlasa, zobowiązujące, możecie się czuć całkowicie na luzie, a jednocześnie no, wziąć udział w, mam nadzieję, czymś fajnym i ciekawym.
No plus współpraca z nami jest raczej, sądzę, łatwa i przyjemna.
Tak, wydaje mi się, że tutaj nie będzie większych problemów. No i przechodzimy do ostatniego, którego już yy, szóstego progu, próg stu pięćdziesięciu złotych, czyli współtwórca Atlasa. To jest próg, który po pierwsze zawiera w sobie, tak jak Ziemowit powiedział, wszystkie poprzednie dotychczasowe progi, wszystkie ich benefity i, i przywileje, a ponadto ktoś, kto zdecydowałby się wesprzeć nas no, całkiem sporą kwotą stu pięćdziesięciu złotych miesięcznie, będzie mógł wziąć udział w comiesięcznych zajęciach online poświęconych filozofii obiektywizmu i różnym zagadnieniom, tematom widzianych z perspektywy filozofii obiektywizmu. To będą profesjonalne zajęcia przygotowane przez Ziemowita, przeze mnie na podstawie filozoficznych tekstów. Dostaniecie materiały, z których będziecie mogli korzystać i przygotować się do zajęć. No, de facto jest to po prostu mini kurs filozoficzny, do którego szczerze Was zachęcamy. Zarówno Ziemowit, jak i ja mieliśmy już okazję, mieli, mamy już mniejsze lub większe doświadczenie w prowadzeniu tego typu zajęć.
Ja bym powiedział, że całkiem duże.
Że tak, w sumie tak, nie, nie ma co aż tak zaniżać. W prowadzeniu zarówno prelekcji, jak i wykładów, jak i warsztatów tematycznych, więc sto pięćdziesiąt złotych miesięcznie, współtwórca Atlasa, to jest coś, co daje Ci przepustkę do zajęć filozoficznych, w których my dostarczymy Ci materiały, my przeprowadzimy zajęcia, a Ty, mam nadzieję, drogi widzu, drogi słuchaczu, droga słuchaczko, będziesz mógł z tego jak najwięcej wyciągnąć i skorzystać.
I teraz przechodzimy do celów. Cele to są, ja bym powiedział, że w pewnym sensie jest to formalność, ale nawet nie do końca, bo ma to pewne przeło- przełożenie na nasze praktyki. Mamy tak zwane cele subskrypcyjne, mamy ich póki co cztery, one będą prawdopodobnie będą nowe cele, więc, więc może Mateusz, przejdźmy do nich. Cele polegają na tym, że kiedy dojdzie do odpowiedniej kwoty, która będzie wpłacana na nasze konto co miesiąc, to wtedy da, dany cel jest zrealizowany i coś się odpala. Pierwszy cel to jest atak Atlasa. Atak Atlasa będzie polegał na tym, że będą minimum dwa odcinki komentarza Atlasa w tygodniu. Ja, ja wiem, że już czasami tak jest, że czasami mamy dwa albo trzy, ale tu będzie zapewniona regularność, bo czasami mamy przerwę nawet dziesięciodniową, więc tutaj będą na pewno dwa odcinki ty, tygodniowo. Co więcej, będzie więcej odcinków wtedy poświęconych też sprawom stricte gospodarczym, finansowym, bitcoinowi i tego typu innych sprawach.
Kolejny cel, czyli kolejny próg, który my sobie wyznaczyliśmy w naszej zbiórce, to jest cel tysiąca złotych miesięcznie. Gdyby udało nam się go osiągnąć, to zapewniamy, że zaraz po czwartym sezonie Klasy Atlasa startujemy z piątym. Nie będzie tak długiej przerwy jak ostatnio pomiędzy trzecim a czwartym. Postaramy się ruszyć z kopyta i zrobić to możliwie szybko, prężnie, a jednocześnie no, jak najlepiej, w jak najwyższej jakości. Więc tysiąc złotych miesięcznie oznacza, że piąty sezon Atlasa nie będzie zwlekał i będziecie mogli się z nim zapoznać jak najszybciej.
Sztuka Atlasa to jest kolejny cel, trzy tysiące złotych miesięcznie, jeżeli uda się nam zebrać taką kwotę, to wtedy raz w miesiącu będzie nowa forma. Nie będzie to ani komentarz, ani klasa, będzie to sztuka Atlasa, będą to odcinki poświęcone estetyce, sztuce współczesnej, malarstwu, architekturze, też estetyce po prostu jako dziedzinie filozofii. Co miesiąc nowy temat, ja i Mateusz i być może nawet jacyś zaproszeni goście będą, będziemy w tym brali udział i będziemy przedstawiali bardzo ciekawe rzeczy na styku właściwie wszelkich a, dziedzin związanych ze sztuką.
Tak. E, więc to jest już trzeci z celów i ostatni na chwilę obecną, czwarty cel, jaki sobie wyznaczyliśmy. E, warto mierzyć wysoko, bo czemu by nie? E, ten cel to jest już pięć tysięcy złotych miesięcznie. E, cel zawiera w sobie wszystkie poprzednie oraz dorzuca kolejny nowy podcast. Tak jak za trzy tysiące sztuka Atlasa, to teraz za pięć tysięcy są to rozmowy Atlasa. Czym miałyby być rozmowy Atlasa? Miałaby to być seria spotkań, rozmów, wywiadów, debat z różnymi zaproszonymi gośćmi, z osobami życia publicznego, z, o, z filozofami, z osobami, które specjalizują się w jakiejś konkretnej dziedzinie, o której chcielibyśmy porozmawiać, na przykład, nie wiem, kryptowaluty albo y, kwestia prawa do posiadania, bro-, do posiadania broni w Polsce, co można, czego nie można i tak dalej, i tak dalej. Więc pięć tysięcy złotych to jest cel, od którego zaczynamy, no, najambitniejszy chyba pod tym względem projekt, bo tutaj każdy odcinek będzie wymagał konkretnego przygotowania i zaproszonego gościa, czyli rozmowy Atlasa.
No i to właściwie, oczywiście te cele tak naprawdę to są rzeczy, które my sobie ustalamy. To się prawdopodobnie będzie zmieniało, znaczy będą pewnie dochodziły nowe rzeczy, mamy o wiele więcej pomysłów, więc póki co no, startujemy i z góry Wam dziękujemy za wszelkie wsparcie, za wszelką pomoc. Tak samo jak dziękujemy Wam za, za wszystkie lajki, za udostępnienia, za komentarze. Zawsze jest nam miło, jak albo piszecie dobre słowo, albo się z nami też nie zgadzacie, czytamy Wasze argumenty i Wam zawsze odpowiadamy. No więc tak.
Tak, ja ze swojej strony również dołączam do podziękowań ziemowitowych. Naprawdę, no, dzięki temu, że wy nas oglądacie, dzięki temu, że słuchacie, że wchodzicie z nami w interakcję, komentujecie, zadajecie pytania i tak dalej, to po pierwsze, no, mamy jakichś odbiorców, dla których możemy to robić, a po drugie mamy motywację, aby to robić, bo no, gadać sobie a muzą do kamerki yy, zapewne nie byłoby wystarczającą motywacją, abyśmy mogli ruszyć, czy to z klasą Atlasa, czy z komentarzami Atlasa, a dzięki temu, że jesteście, dzięki temu, że dajecie odzew, dzięki temu, że lajkujecie, udostępniacie, subskrybujecie nasz kanał, no dzięki temu my możemy działać. A teraz chcielibyśmy wypłynąć na szersze wody i w związku z tym konto na Patronite. Mam nadzieję, że przynajmniej część z Was uda się zobaczyć jako patronów i, i spotkać się w ramach kolejnych um, kolejnych benefitów związanych z kolejnymi progami przeznaczonymi dla naszych patronów. Także jeszcze raz wielkie dzięki za wszystko. Ziemowit Gowin, Mateusz Błaszczyk. Miejmy nadzieję, że do usłyszenia niedługo i mam nadzieję, że do usłyszenia również w nowych formach, które pojawią się wśród podcastów Atlasa.
Dokładnie tak, ja się podpisuję pod tym. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!
Hej, cześć!